Sierpnia. Kocham swoje wewnętrzne dziecko i opiekuję się nim. Nie możemy kochać i akceptować siebie nawzajem, jeśli nie kochamy i nie akceptujemy zagubionego dziecka wewnątrz nas. Ile lat ma dziecko wewnątrz ciebie? 3, 4, a może 5? Zazwyczaj ma mniej niż 5 lat, ponieważ zwykle wtedy dziecko znika, aby przetrwać. Weź dziecko za rękę i pokochaj je. Stwórz wspaniałe życie dla siebie i tego maluszka. Powiedz sobie, chcę nauczyć się kochać swoje dziecko. Wszechświat odpowie, znajdziesz sposoby, aby uzdrowić dziecko i siebie. Jeśli chcemy się wyleczyć, musimy chcieć poznać nasze uczucia i przejść przez nie na drugą stronę do wyleczenia. Pamiętaj, że wyższa moc zawsze jest dostępna, aby wspierać nas w naszych wysiłkach.